Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj haul z Shein z Romwe. Rzeczy, które mi przyszły, miały być na wakacje. Czekałam ponad dwa miesiące, no i będą na wakacje, ale następne. Przyszło mi naprawdę coś mega. Mega mam na sobie koszulę. Kolejna bardzo fajna koszula. Ta jest Shein. Już Wam pokazuję, jak ona wygląda. Jest to taka pani w okularach, czerwona szmineczka i kotek obok. Zobaczcie, tak się prezentuje koszula. Jest naprawdę bardzo fajna. Tutaj troszeczkę przezroczysta, ale em, jest ten nadruk, aż bardzo nie, nie prześwituje, więc jest na plus. Bardzo mi się spodobała. Siostrze pokazałam, od razu powiedziała, zamów i mi taką. Z tyłu czysta, gładka, naprawdę bardzo fajna. Jestem bardzo zadowolona, nie mam żadnych do niej zastrzeżeń, tylko tyle, że szła bardzo, bardzo długo. Chciałam ją mieć na wakacje, niestety nie udało się. Bluzeczka z Shein, zobaczcie, tak się prezentuje. Jasna, taka kremowa, biała, bardziej biała, z czarnym wykończeniem tutaj, delikatny dekolt i jest tak jakby haleczka pod spodem, tak z dwóch materiałów się składa i nie jest bardzo prześwitująca, więc super. Do spódnicy, do spodni jak najbardziej będzie się fajnie prezentować. I można do środka wsadzić, do spódnicy i na zewnątrz. Zobaczcie, jest prosta tutaj, więc jest super. Bardzo mi się podoba, bardzo fajna. Rozmiar, to był chyba uniwersalny rozmiar, nie ma. Zobaczę na stronce, wszystkie linki oczywiście Wam zostawię w opisie pod filmem, więc taka z Shein druga rzecz. Bardzo fajna, udane zakupy z Shein. Przejdźmy może do zakupów z Romwe. Patrzcie, jaka piękna bluzeczka mi przyszła. Bardzo fajny kolor. To jest taki mm, brzoskwinia z różowym pudrem, coś takiego. Delikatna, ta guma, także nie uciska nic, jest naprawdę fajna. Te falbaneczki bardzo ładnie się prezentują. Z tyłu wygląda tak, to jest takie delikatne rozcięcie. Jest krótka, ale zakrywa brzuch, pępek, więc <laughs> nie ma co się obawiać, żeby nam będzie brzuch wystawał. No i co mam powiedzieć? Bardzo mi się podoba, bardzo fajna. Jestem naprawdę bardzo zadowolona. Tu jest taka delikatny, ciemniejszy kolor nitki, jak widzicie, i jest naprawdę spoko. Druga rzecz z Romwe jest to taki zestaw, bluzeczka i spodenki, ale <laughs> już po wyjęciu tego zestawu mogę Wam powiedzieć, że to jest bardzo, bardzo, bardzo prześwitujące, bardzo, jakby to moja mama powiedziała, lichy materiał. Naprawdę bardzo lichy materiał. O, <laughs> zobaczcie, i zaraz się będzie wszystko pruło. Założyć, no mogę założyć na wakacjach, Bo wiecie, jak na plaży czy coś, no to jak prześwituje kostium, to się tak bardzo człowiek nie wstydzi, nie czuje się źle z tym, jest to okej, ale gdybym miała to założyć i od razu by było widać biustonosz, no nie byłoby tak fajnie, ale wiecie co, nie przymierzałam tak naprawdę, więc nie mogę powiedzieć, od razu mówię, że jest lichy materiał. Muszę to przymierzyć, zobaczyć i e, na następne wakacje dopiero Wam powiem, jak ja się w tym czuję. Takie coś, jak na razie nie mam ochoty nawet tego przymierzać, bo no takie średnie to jest trochę. I spodenki też są no bardzo prześwitujące. Nawet stringi będzie widać, że mamy, wiecie, no taki, taki kiepszczulowy materiał, patrzcie. Bardzo dziadują na podszewkach. No zobaczcie. Przecież ten suwak będzie się wpijał w tyłek. No ja przymierzę, zobaczę. No ja wiem, że nawet białe stringi będą się e, odznaczać cieliste. Bardzo żałuję na fajne podszeweczki, żeby jednak to jakoś wyglądało. No zobaczcie, to dostawię to do siebie. Jest to bardzo krótka taka bluzeczka i spodenki są z wyższym stanem, czyli spodenki będą gdzieś dotąd. No bardzo fajnie to wygląda teraz, ale jak założę, to pewnie będzie kiepsko, więc nie przymierzam, bo wszystko będzie mi prześwitywać, nie będę tutaj robić e, pokazu mojej bielizny, więc to jest niewypał. Tak to jest właśnie. Trzeba bardzo zwracać uwagę, ale na modelce fajnie wyglądało i aż tak nie prześwitywało. Ale słuchajcie, mam fajną koszulę, no przepiękną, mam fajne bluzki i jestem mega zadowolona. Teraz pokażę Wam jeszcze, przypomniało mi się, że przyszły mi bluzeczki z EvienArt. To jest dziewczyna, która ręcznie je maluje. Pierwsza bluzeczka, mogliście ją zobaczyć na charytatywnie Doriska. Jest to taka zwykła koszulka. Ja tu wzięłam M-ki i wydaje mi się, że troszeczkę ta akurat będzie za duża, więc dam ją Iwci, a drugą z oczami i <laughs> zaraz zobaczycie, jaką też mam M-kę i myślę, że będzie ok. Dobra, dekolcik, jak widzicie, jest tutaj taki delikatny, z tyłu jest typowo w serek, to jest taki bardziej owalny, a z tyłu jest w serek. I tak, taka zwykła koszulka, bardzo fajny materiał, tutaj, e, oj, bardzo szerokie to jest, <laughs> mój wieszak jest za krótki. Tutaj ma podwinięte delikatnie rękawki i z tyłu ma mega fajne skrzydła. Naprawdę bardzo fajnie się prezentuje, jest bardzo ładna, bardzo mi się podoba i słuchajcie, ona to wszystko robi ręcznie, farbkami specjalnymi do ubrań. No mega dziewczyna ma dar. Oczywiście zostawię Wam do niej linka w opisie pod filmem, możecie sobie zobaczyć, co jeszcze fajnego robi. Więc tak, mam taką koszulkę, mam jeszcze jedną koszulkę, również bardzo fajną i również wzięłam M-kę. Jest troszeczkę większa, ale myślę, że taki oversize, taka luźniejsza, również będzie fajna. Taka zwykła koszuleczka, to taki zwykły t-shirt, ale zwykły i niezwykły. Również e, tutaj są podwinięte rękawki. Więc taka kolejna rzecz. Również dziewczyna robi poszewki, ale zrobię Wam taki haul Dekoracyjne, gdzie mam fajne różne rzeczy i również poszeweczki mam z EvienArt, ale już w jakimś tam daily vlogu Wam pokazywałam na D L. Kolejne rzeczy, jakie mam, to są skarpety z Pennego. Kupiłam sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć par. Te skarpety są nawet ok, ale zwykłe czarne robią się, jak to mój mąż powiedział, robią się żagle. Czyli takie falowane, no niefajne są. Te są lepsze. Fakt, kolorowe jakieś tam takie w kropki, w paski, ale nie widać ich tak naprawdę. I dzisiaj zobaczcie, <laughs> jakie mam skarpety, też takie kolorowe, więc też jest okej. Lubię takie kolorowe skarpety nosić. Czasem naprawdę lepiej dołożyć te dwa trzy euro i kupić lepsze skarpety niż takie zwykłe, ale z tych yy, takich ze wzorami jestem naprawdę zadowolona, bo są w porządku. Dobre są, ale zwykłe, białe albo czarne, jak to mój mąż mówi, jak Wam powiedziałam, są to żaglówki, więc żagle się robią, tutaj się bardzo rozciągają, przecierają się i zauważyłam, że w ogóle Penny bardzo podrożał. Słuchajcie, kiedyś to po prostu wchodziłam do Pennego, ciach to, ciach to, jakieś zawsze gacie, skarpetki, takie basiki, o, taki wzięłam jeszcze basic z Pennego, bardzo lubię czarne, białe, typowo na lato, yy, na ramionczka, naprawdę są bardzo fajne i te z krótkim rękawkiem są fajne, nie ma już tych takich długich, um, prawie aż za pupę, jakoś, nie wiem, chyba zeszły im szybko, fajne były. Chciałam sobie również parę kupić takie, wiecie, na okres e, zimowy, żeby było cieplej, żeby wsadzić w spodnie koszulkę i było ciepło po nerkach. Euro, dwa euro, e, wszystko kosztuje więcej. Tak jak patrzę jakieś bluzki, których e, wiem, że po pierwszym praniu już będzie zmechacona ta bluzka. Taki design e, robią się naprawdę wow, ale ten materiał nie jest aż taki mega, nie wiem, super i cenowo, szczerze, lepiej iść do innego sklepu, wydać naprawdę niedużo więcej, ale mieć fajne ubranie. No ja zauważyłam, że naprawdę poszły ceny w górę. Zrobię Wam w ogóle taki e, może vlog, jak dziewczyny pozwolą, trochę Wam pokażę. U nas Penneys się troszeczkę, Penneys, czyli Primark, troszkę się zmienił, zmienia swój design, zmienia swoje em, rzeczy, które są w sklepie. Dużo jest innych rzeczy, jest nawet takie miejsce, gdzie można sobie usiąść, podładować iPhone'a, jest free Wi-Fi w sklepie, naprawdę się zmienia. Dużo różnych rzeczy można kupić, nie tylko są ciuchy, ale to pokażę Wam w którymś vlogu nad Jelem. Także taka bluzeczka jeszcze mm, na ramionczka zwykła, właśnie teraz nawet pod koszulę taką białą można założyć, albo y, taką cielistą. I skarpeciochy to by było tyle. Pokażę Wam jeszcze jedną bluzę, które kup-, którą kupiłam w Miss Selfridge, tak się wypowiada? Chyba tak. E, trzydzieści sześć sobie rozmiar wzięłam, z Siódemeczką z kwiatami, szara, akurat do czarnych spodni, taka troszeczkę ona jest cieplejsza. Wszystkie tak naprawdę kupuję prawie szare bluzy, ale mm, wiecie, już po trzy lata nawet miałam niektóre i się już trochę pomachaciły i takie się zrobiły trochę dziadowe. Sobie powiedziałam, że jeszcze jedną sobie bluzę wezmę i mi wystarczy, bez kaptura to jest super właśnie założyć pod, pod kurtkę, bo kaptur to jednak tam, wiecie, przeszkadza trochę. Kaptur na wiosnę, lato jest fajny, a zwykłe takie bluzy o tak się prezentuje. Naprawdę bardzo fajna. Trochę kosztowała, bo kosztowała aż dwadzieścia dwa euro, więc jak na bluzę, no to to jest trochę, ale wiem, że będę ją nosić i nosić i nie zniszczy mi się, bo po materiale jak dotykam i widzę, że jest fajny materiał, to warto naprawdę troszeczkę wydać więcej i mieć fajną bluzę, a z Pennego mogłabym kupić za siódemkę, za ósemkę, za dziesiątkę, tak naprawdę około dziesięciu musiałabym już teraz wydać. Kiedyś to było takie sześć euro za bluzę i było w porządku. Tyle, kochani, by było na dziś. Najlepsza jest ta koszula, najpiękniejsza, jeszcze raz Wam pokażę, jest naprawdę mega, ten kotek jest bardzo śliczny, dziewczyna ogólnie bardzo fajna, te włosy tutaj zobaczcie, no pięknie się prezentuje, także z koszuli jestem najbardziej zadowolona. Także tyle by było, kochani, na dzisiejszy haul, trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia w kolejnym filmie, pa!
If you change your mind.